Dzień dobry, witam was ze strony Nubek. Dzisiaj otwieramy nasz sklep z kartami do gier. Tak, widzicie, to jest moja buzia, tak? I musimy nazwać nasz sklep. Ale jak nazwiemy nasz sklep, to ja nie wiem. Może Nobekland. Tak, Nobekland to jest nasz sklep. I tu będziemy mogli sprzedawać karcioszki. Tak więc zobaczmy, o co tu chodzi. Dobra, V mi każe kliknąć. I dodaj do koszyka. Dobra, to poproszę, zamów. I co teraz? No mamy karty, ale... A mamy tutaj, dobra, mamy gdzie je położyć. Dobra, dobra, dobra. O, dobra, to booster paczki trzeba wypakować teraz wszystkie. Dobra, wypakowujemy. Ale dużo się mieści ich. A mogę jakąś cenę ustawić albo coś? Przepraszam. O, jest dobra cena. To za 4 dolary będziemy sprzedawali. Dobra, gotowe. Sprzedajemy za 4 dolary. Otwieramy. Dzień dobry, zapraszam. Najlepsze karcioszki. Same, kurde, super rare są karty. No chodźcie. Najlepsze, kurczę, Pokemonki i wszystko. A co już zrobiłem to? Co? Mogę otworzyć paczkę. <gasps> Turtan! Płet, ale fajna płetwa. Ty, my możemy też otwierać sobie paczki sami? Poczekajcie, panowie, ej, halo! Ale co wam się nie podobało? Poczekajcie, już zmieniam cenę, już zmieniam, poczekajcie, poczekajcie, podajcie mi sekundę. Wyczyść, to 3,50 chociaż, co? Może być? 3,50 cena, 3,50 najlepsza cena, kurczę, ale to są naprawdę dobre karty. Ej, no co jest, panowie i panie, halo. Ja jestem dobry. To za ile wam je ma sprzedawać? Co, poczekajcie, wyczyść, za trójkę? Za trójkę chociaż kupicie? Ej, oni nie chcą ode mnie kupować nic. O, dobra, taka bierze. Kupuje pani? A pani ich nie otwiera, tylko od razu, tylko pani kupi pierw. Kurczę, za 3 dolary tylko kupują. Ojejku, ale pani to rzuciła, dobra. To kasujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, tutaj pięknie, 15 dolarów dla pani, dziękuję. Do widzenia. I zapraszam ponownie. Czy coś. A to jest strasznie tanio, to mi się bardziej po co samemu chyba to otwierać. Co to jest? O. Już biegnę, już biegnę, już. I dobra, i raz, dwa, trzy, ale pani nakupowała dużo ich, fajnie, dziękuję bardzo. Proszę bardzo, 30. Ale oni dużo kupują. Chyba trochę za niską cenę chyba ustawiłem, mi się coś wydaje teraz. To czekajcie, damy wyczyść i damy 3,20. O, gotowe. Za 3,20 jest reszta. Czy ty masz pająka? Fu, ma pająka na oku! Dobra, szóstka dla pani, dziękuję i zapraszam. Nie, pani, idź, idź sobie, idź sobie, idź sobie, fu! Fu! Idź! Nie, nie chcę go tutaj. Niefajny pan. A poczekaj, to mogę jakąś większą ilość. To mogę więcej wziąć? Zamów.
Dobra, zamówiliśmy dużo teraz. Dużo musimy dołożyć, żeby ludzie kupowali dużo kart u nas. A ja kupiłem tylko jeden karton czy dwa? No dobra, 3,20 dla pani tutaj, nie 300, jejku, wyczyść, 3,20. Chociaż 320 też pani może zapłacić, bym się nie obraził. Już pana kosułę tutaj. A czym pan... Aha, dobra, no to panu mam dychę dać, dobra. Dyszkę dajemy. 12 i 80. W porządku. Nawet nie wiedziałem, że oni pieniążkami też... Ej, czemu teraz pieniążkami płacicie? Ja nie chcę pieniążkami, chcę kartą. Kartą jest wygodniej. Kartą proszę płacić, państwo drodzy. Pan niech kartą płaci, dobrze? No i ładnie. Ale pani tu uśmiechnięta, żeby otwierała pani booster paczki. No fajnie, mam nadzieję, że pani coś fajnego się trafi. O, tutaj pani też kasujemy, 6,40. Ale trzeba więcej kart zamówić. O, takie możemy te kupić, takie duże paczki też. Poczekajcie, to zamówię je. To otwieramy i dokładamy od razu, tak, bo oni strasznie dużo ich kupują. Ja nie nadążam normalnie. Przydałoby się, żebyśmy mieli jakieś sprzedawcę też. I to są te duże booster paki, tak? Dobrze mówię? No, patrzcie, ło. Ale fajne. Poczekajcie, bo ja muszę cenę nie ustawić jeszcze pierw cenę muszę ustawić, poczekajcie. To je damy za 25. O, gotowe. Takie booster paki. Już biegnę, już biegnę, przepraszam pana, że pan musiał. Ale pan ma pająka na później, ja pana nie chcę, niech pan sobie idzie. I czekaj pan, poczekaj, pana nie zapraszam ponownie. A pana tutaj za to, pana jak najbardziej zapraszam ponownie. Tutaj mam nadzieję, że panu się trafią fajne karcioszki, a pan tutaj bez twarzy, jakiś taki, oho, pan taki tajniak jest, widzę. Mam nadzieję, że panu tajniakowi też coś dobrego trafi. Kotek! Jak ma na imię kotek pana? Fajnego kotka pan ma, jak ma na imię ten kotek? Zdzisław? Fajnie. Ale chyba ty powiększę na trochę cenę tego, bo tak mi się wydaje, że tak trochę coś za tanio dodałem. Wyciść, damy 28. O, żeby dużo zarabiać na tych paczkach. Czy ja mogę jakoś zatrudnić sobie pracownika tutaj? Co tu jest ciekawego pod Z? A są moje karty, które mam! A jak ja mogę wystawić? Mogę jakoś się wystawić? Akcesoria? Co to jakieś dziwne rzeczy? Dobra, zamówimy dużo. Poczekaj pan, bo ty muszę karty trochę wyładować, bo tutaj no trochę ciężko jest z kartami u nas. Przepraszam, pan mi tutaj zasłania, ja tu karty wkładam dla nas, żeby były. Bo wy tak dużo kupujecie, że ja muszę dokładać ładnie, żebyście byli zadowoleni wszyscy. A żebym szczególnie ja był zadowolony, to najważniejsze, prawda? <laughs> A jak mogę kupić gdzieś więcej tych? Poczekajcie. Windows, doors, chairs, a ja bym chciał może bardziej... Interact, zobaczymy co to jest. O, stoły, ale ja nie coś, ja chcę coś innego, nie, ja potrzebuję coś ważniejszego. Poczekaj, już biegnę, już, przepraszam pana, przepraszam bardzo, pana szanownego. Już tutaj wbijam tutaj panu wszystko. W ogóle o której wy godzinie jesteście, kurde, po karty? Byście mogli poszli spać trochę, co? Przydałoby się wam pójść spać. Ale jak płacicie, to ja to nie będę narzekał, prawda? Hi, hi, hi. Jak mogę się powiększyć mój sklepik? Dziękuję.
To pani czekała całą, całą noc przy kasie, żebym skasował panią. Ja mam problem, bo ja nie wiem, gdzie się kupuje więcej <laughs> rzeczy. Ja mam tylko jeden taki stoliczek i tyle tutaj. Trochę łyso. Pani powie, pani, jak to mogę się powiększyć mój sklep? Ej, no ale jak ja mam powiększyć ten sklep? Jak ja mam to zrobić? Mogę światło sobie zamontować, ale nie potrzebuję świateł teraz, ja potrzebuję to rozbudować jakoś. Gdzie to jest coś do rozbudowania? Przepraszam. Wiecie co, po prostu karty właduję, co się tam będę. Nie będę się martwił o to. Na razie. Na razie nie potrzebuję w sumie tego. <laughs> Nie potrzebuję więcej miejsca, tak. Powiedzmy. Ło, ale klienci niektórzy to ładnie wydają pieniążki tutaj, kurczę, aż miło, aż mi się chce kasować normalnie. Co wy macie z tymi pająkami, ludzie tutaj? Kurczę, wszyscy jakieś pajączakowe rzeczy mają, mi się to nie podoba. Idź sobie pan, nie zapraszam pana ponownie tutaj. Nie, nie będę teraz kasował. Jak się robi to, żeby mieć więcej rzeczy? Ja potrzebuję mieć więcej stołów, czy tego więcej regałów. Regały, halo, mogę powiększyć te regały? Tu? A tu są! Dobra, bierzemy kolejnego. Czekaj, czy ja mogę takie coś kupić? O, a co to? To jest to, że mogę kartę sprzedać wtedy? Spróbujemy, dobra. Dam tutaj takie coś i co mogę z tym zrobić? Mogę tutaj dać kartę? Mogę. Dodamy tą kartę i ją wystawimy za szóstkę. O, gotowe. I tu damy inną kartę jeszcze, tą damy za trójeczkę. Zobaczymy, czy ktoś kupi takie karty pojedyncze też. Ale fajnie, to jest dosłownie jak ta gra na komputerze, właśnie jak masz też ten sklep z kartami. Strasznie ładnie zrobione. Strasznie tak fajniutko. Dobra, tutaj wszyscy ładnie płacą teraz gotówką, ale to kurczę wyliczone. No dobra, wyliczone. Pani już nie dał wyliczone, ale to jest bardzo ładnie. Dziękuję bardzo i do widzenia i zapraszam ponownie. 28 dla pani, w porządku już. A mogę gdzieś zatrudnić pracownika? Bo ja bym chciał, kurde, tak nic nie robić w sumie, wiecie? Już kasuję, już przepraszam. Proszę tutaj booster paczki dla pani. I w porządku. O, pani kupiła tą karcioszkę fajną. O, fajna, fajna, no. Wiecie co, sam sobie potwieram te booster paczki, bo czemu by nie? Chodź, i co tu będzie? Zobaczmy. Łapać, tartan, fan. O, to jakiś tego, rainbowy. O, jakie dwa rainbowy miałem. Ale fajnie, ale 90 to nie jest tak dużo zysku. Ale zobaczymy, może to będzie w tym. W tym będzie, kurczę, jakiś ultra rare, zobaczycie, patrzcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oj. Dobra, nie było nic kompletnie. Ach. Bo ja żartowałem, bo to będzie w tym teraz, w tym co teraz otworzę. Patrzcie, teraz tu będzie, patrzcie. O, widzicie, już złota odbromówka ładna. I 41 full art, widzicie na to? Mówiłem, że tu będzie jakiś super ultra. I tu taki full art się trafił zarąbiaszczy. Dobra, to go od razu kładziemy tutaj. Full arcika mojego, dajemy cenę do niego 50, bo jest taki fajny, że ja nie chcę go taniej sprzedać. Niech sobie tutaj siedzi po prostu, jakby nie będzie chciał go nikt. O, pani od razu chwyciła, zobaczyła, że ole super, też takiego chcę.
Ja wiem, co ludzie chcą. Dzień dobry. A pan tutaj tylko tą karcioszkę? Dobra, spoczko, nie ma problemu. Proszę bardzo. Ta pani trochę od razu dostała wiadomość na kurczę, na tym, na TikToku, że o, patrzcie tam, kurczę, Nubek wystawił kartę super, za super cenę. I od razu przybiegła, widzicie? Wy też powinniście od razu przybiegać, jak widzicie takie rzeczy, no, u mnie. Bo ja to wiem, ja to tanio daję wszystko. Dobra, otwieramy z paczki. Teraz wy musicie poczekać, bo ja też chcę pootwierać paczuszki. Dobra, nic nie ma, nic nie ma, nic nie ma, nic nie ma. Ach, nic się nie utrafiło. Dobra, to kolejny się trafi może. I czy tutaj będzie? No i dobra, dobra, dobra. O, ten fajny już taki kurczę shiny, taki bardziej rerek. O, to ładnie się, tu się ładnie trafiło, no ładnie, ładnie. I... No, tutaj nic, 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 nic. O, to już taki z obramówką srebrną, fajnie. I fularcik kolejny! Jajku, dobra, ty dobrze idzie, dobrze idzie. To mi się bardziej otwiera samemu, bardziej mi się opłaca samemu otwierać te paczki niż kurczę sprzedawać je. Damy go za 45. O, i 7 będzie zysku, pewnie. Gotowe. Tutaj też od razu tego wystawimy za szóstkę, tak jak wcześniej. Dobra. No, proszę. Już biegnę, już przepraszam. 3 booster, 4 booster, bo aż nie wiedziałem, co powiedziałem normalnie. Ale tyle wydała pieniążków u mnie, aż mi miło się zrobiło normalnie. Dziękuję. No dobra, trzeba wystawić trochę więcej, bo ona to wykupiła kurczę pół sklepu mi. Wiem, że mały sklep ma, bo ma tylko jedną półkę. Już biegnę, już biegnę. Pan też, kurde, dwa i jeszcze karciochę tą moją specjalną, proszę bardzo, zapraszam ponownie. Mimo tego, że pan ma pająka, którego nie lubię, to i tak będę miły dla pana. Przepraszam, że byłem niemiły wcześniej. Tak. O, pani tutaj tego Super Rara kupuje. O, ja bym też go kupił, gdybym mógł, ale jestem taki dobry, że małe ceny daję wszystkim klientom tutaj moim, żeby mogli się nacieszyć takimi kartami, które ja bym mógł sobie zostawić i je na przykład tam mieć za milion dla siebie w serduszku, ja wam daję tak bardzo tanio je wszystkie karty. Tak, bo jestem dobry sprzedawca. Mhm. Muszę tak mówić, żeby chcieli kupować więcej ode mnie, wiecie o tym. No dawajcie coś fajnego, coś fajnego teraz, no tutaj będzie coś fajnego, ja to czuję. O, już była złota abramówka, złota abramówka to już jest fajnie, no. Złota abramówka, bąci. I ostatnia karcioszka, tu będzie coś takiego, o, zobaczycie, patrzcie. I... O, był jeden taki rerek, no dobra, nie było nic, nic się nie trafiło. Ale za to, że się nic nie trafiło, no to jednak ja muszę jeszcze jedną otworzyć, przepraszam, a to jest takie, no, takie są zasady, tak? Tak więc otwieramy i tutaj co będzie? Nic. Uuu, taka rainbow karciocha. O, jeszcze ładna złotówka, taka złota, srebrna. O, ładna paczka się trafiła, bardzo ładna paczka. No, podoba mi się. Ci już wykupili wszystko, to ja muszę dołożyć od razu. Pan pajęciak, mówię panu, żeby pan tu nie przychodził. Bo mi się nie podoba pana buzia strasznie, bo jest taka nieprzyjemna. O, dwa booster boxy, takie, dobra, 56 dla pani tutaj, dziękuję bardzo. Chyba kupię więcej booster boxów, może też kupię ten, o, regał. Kupię dużą paczkę, taką kart i dużą tych, okej, i zamów. Ło, ale się regał tutaj wystawił, dobra. O, jeszcze obok i tak mogę idealnie obok postawić, ale fajnie dobrze to zrobili, tak. Że nie muszę tak się martwić w ogóle o to.
Nie! Tu nie miały iść te... A, popsułem. Dobra, to wiecie, to chyba przestawię po prostu to później, tak? Gdzie tu będą same te karcioszki, tam będą te booster boxy wszystkie. No, tak zrobimy. A mogę te schować z powrotem? Nie, to ja będę po prostu otwierał sobie i tyle. Już biegnę, już przepraszam pana. Jeden booster paczek trochę słabo, no ale ja tam nie będę mówił. Jak pan uważa, że panu jeden booster paczek wystarczy, ja bym powiedział, że do trzeci by się trafiło coś fajnego, ale pan tam wie lepiej, dobra, dobra. Nie będę pana tam nakręcał tak. Panie, pan, niech pan weźmie boksa i pan wtedy trafi takie karty, że to ja pierniczę. Albo niech pani kupi po prostu kartę najlepszą, tak jak pani kupi tę kartę, od razu wie pani, co kupuje, jest pani zadowolona, ja też jestem zadowolony. Chociaż jestem nie aż tak bardzo zadowolony jak pani, bo ja wiem, że te, co ja pani dałem, te karty są tak tanie. O, złotówka się trafiła, to była złota karta, fajnie. Oj, shiny taka, dobra, dobra, fajnie, dobra, są karty. Już pana kasuję, już, już. Lecimy od razu, 19, 20. I proszę, dziękuję i do widzenia. Łole, pan tutaj wykupił! Poczekaj, następny, bo ja tutaj panu pieniądze wydaję. A to mi kurczę robi jakiegoś blackouta takiego. W porządku, dziękuję. Kurczę, pan całą noc czekał, bo ja zasnąłem przy kasie. Ale kozacko to idzie, kurczę, wszyscy kupują wszystko, wszyscy lubią mój sklep. Fajnie. No dobra, ale to było na tyle w tym odcinku z naszego sklepu z kartami do gier w Nubekland. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej, to wiecie co robić. Zostawcie lajka, subka, może jakiś komentarz. A ja się widzę z wami w kolejnym odcinku. Do widzenia, cześć i pa pa!